Wspomnieniami żyjemy tu każdego dnia i tak skazani na siebie tu od wielu lat. Chodźmy z nami, cały czas zabawa trwa. Ło o o o, la la laj. Może to dla ciebie sen, gial. Znoszę tu to za dzień, man. To było przecież pisane nam. Ucieknijmy daleko tam i nie bój się, i nie bój się już, bo nadszedł czas, by wykonać ten ruch, ja wiem i ty to wiesz, nie oszukasz mnie. Bez namysłu, bez słowa, po prostu weź mnie poprowadź. Dopóki istniejesz, oddaję się tobie, dopóki istniejesz w mojej głowie. Jestem na tak, żyję się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co, chodź i daj mi tę noc. Jestem na tak, żyję się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co, chodź i daj mi tę noc. Nikomu, tylko nie mów nikomu, że dzisiaj nie wracam do domu. Niech zostanie to głęboko w morzu, więc bierz, co chcesz, jestem już tak wkręcona w bajkę o nas, jakby romans wiecznie trwał. To jest ponad mój rozsądek, mimo tego jestem. Jestem na tak, żyję się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co, chodź i daj mi tę noc. Jestem na tak, żyję się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co, chodź i daj mi tę noc. Ej, ej. O, o. O, o. O, o. Ej, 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 ej. O, o. O, o. O, o. Ej, ej, ej. Bez namysłu, bez słowa, po prostu weź mnie poprowadź. Dopóki istniejesz, oddaję się tobie. Dopóki istniejesz w mojej głowie, to chodź teraz ze mną, problemy na bok. Nie zamulajcie się zabawą. Nie wiem, co wygrasz, choć żyje się raz, jal. Coś daje nam nadzieję w nas. Jestem na tak, żyję się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co, chodź i daj mi tę noc.
Jestem na tak, żyje się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co chodź i daj mi tę noc. Na tak, żyje się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co chodź i daj mi tę noc. Jestem na tak, żyje się raz, teraz wiem, jak wiruje świat. Póki co chodź i daj mi tę noc. Jestem na tak.